Jebałem.
Myślałem, że przelecę, ale nie, chłopie, wylądowałem. Znaczy, ładnie leciałem, tylko że wylądowałem na szybie przedniej.
Nie pod tą, pod mapę wjebało.
Aha, widzę.
Kurwa na małż.
Widzę to rondo, dobra, wiem. A kurde, hamuj!
Ale
A!
musiałem to zrobić. Musiałem, nie mogłem o tym.
Ja pierd... Co? Co? Co to się od... Bo jak... Co? Ty widzieliście tą latającą betoniarkę?
<laughs>
Jak ona wystrzeliła?
Betoniarka.
To Temos miał będzie widok w lusterku. Jakbyś Temosa.
Gruszka.
Kto jechał za mną?
To ptak, to samolot? Nie, to betoniarka, kurde. <laughs> Latająca betoniarka.
Jogi, jechałeś? Aha, Jogi się zbutował. Bo jechałem z...
Kurde, tak się ten bęben zaczął, kurde, kręcić czas, że odleciała, nie? Ja nie mogę.
To było na rondzie prosto, no sorry, no.
Zróbcie klipa na Twitchu z betoniarki.
To kurwa nie widzieć, jak my lecieliśmy z tym, z Jogulskim przez ten...
Tylko dajcie tam tytuły tych shotów, nie? Jak shotujecie coś, to dawajcie tytuły, nie te...
Ja mogę jeszcze raz polecieć przez to rondo, tylko jest puste czy pełne? Bo mogę polecieć.
O, pełne.
Puste.
Kurwa.
Ale nie, no chyba ktoś...
A nie to rondo.
Nie to rondo?
sto dziesięć.
Co za rondo?
<laughs> Jak poleciał.